Elo, siemancie. Siemanko w końcu na tym kanale. Otóż powracam. Mogę tak, chciałbym wam powiedzieć tyle, że zaczynamy kolejną serię z Minecrafta. E, no i powracam do tego, bo okazało się, że mój program do nagrywania działa. E, no i myślałam wtedy, że nie działa, no i nie mogłem nagrywać. No niedługo będzie kamerka, jest nowy mikrofon. Ninja Games Studios. Niedługo będzie kamerka. Więc opcji świata, wpiszemy sobie sześć sześć sześć. To nie jest testowanie jakiegoś nowego, gównianego świata, tylko to po prostu będzie takie... O, aktualnie wyłączyłem shader, bo one jedynie co to mi mi się nie podobają. No i tak, mam mody. Będziemy sobie tworzyć yy, filmy na modach. Yy, znam ten seed, więc to niedaleko z wioska, tylko dlatego wybrałam seed sześć sześć sześć. Ogólnie tak w pierwszym odcinku można słychać jakieś tam szumy, tylko dlatego, ponieważ wiadomo, człowiek powrócił do nagrywania i musi się przyzwyczaić. Dobra, nie, nie, nie chcę jeszcze mi się. Widzicie, jak się tak szybko pływało? Aha, tak o. Idziemy do tej wioski tutaj. No okej. Czemu pustynie w tej grze są takie małe, to ja nie wiem. A powinien być trochę większy. Jakbym tak stukanie klawiatury to jest normalne, ponieważ na, u większości twórców to słychać. No, Seed sześć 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 nie jest podejrzany. Ja rozumiem, to tam jest jakiś zamek. Nie, to jest ta wioska. Seed sześć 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 został w stu procentach obadany i potwierdzone, że ten seed nic. Tak naprawdę ten seed to jest nic złego, to jest tak naprawdę normalny seed, który jest po prostu dobrze działa. Tutaj nie ma nic podejrzanego, tylko się nazywa sześć sześć sześć. O, mamy od razu fajne rzeczy. Złoto sobie zrobię coś. Mamy na początku gry prawie cały set. No to się zbyt często nie zdarza. Może będę tak się witać. Siemanko. Jeszcze nie mam butków. No ale... Od-, zabieram od nich łóżko. Wszystko zabieram od nich. Łóżko jest jak na razie najważniejsze.
Ja sobie chyba tego narratora wyłączę. Gdzie jest narrator? Ustawienia. Ustawienia, shadery, animacje. Wiecie, jakie tu to... Gdzie jest czat? Nie, nie wiem, gdzie jest ten narrator. Tu jest narrator.
Przycisk gotowe.
No nie, to jest piękne.
Narrator czyta czat.
Nie, dobra, nie czytaj mi czatu. No my tam w, le- w prawym dolnym rogu troszkę to przeszkadza. Ten narrator, co tam jest. Ale czus, czuż, nie wiem, nie umiem się dokładnie po polsku tego wypowiadać. Cóż. Mam sobie dwa łóżeczka. Weźmy sobie ten dzwonek. I pamiętam, nie wiem, kiedy oni dodali dzwonki w ogóle. No bo ja w Minecrafcie nie jestem jakoś taki bardzo zaawans- zaawansowany. Chociaż ostatnio mi się bardzo spodobało. No i cóż, pyta, e, piszcie w komentarzu, jakie chcecie odcinki. Długie, krótkie, albo dosłownie takie króciutkie, albo najdłuższe po godzinę. Ja mogę w tą grę godzinami grać, więc piszcie, jak, jakie, jak długo odcinki chcecie. Ten on dziwnie patrzy. Na mnie tak dziwnie patrzy się ta owca. Um. Dobra. E, dobra, okej. Taki mieczyk sobie weźmiemy. Zaraz sobie... Dobra, przynajmniej nic mi nie stać chyba, bo przynajmniej już kolejny. I to już się nagrywa. Dzisiejszy odcinek będzie trwał piętnaście minut około. Ponieważ, no, sami zadecydujcie, jak, jak długo chcecie odcinki. Po piętnaście minut, po, nie wiem, pięć minut, chociaż to za bardzo, po dziesięć minut, czy po, nie wiem, pół godziny, po czterdzieści minut, czy po kilka godzin dziennie. Znaczy może nie, maksymalnie półtorej godziny mógłbym nagrywać tak najdłużej. No ja w tą grę mogę grać godzinami, bo ona jest moja jedna z takich gier, które ogrywałem, nie wiem, jakieś sześć lat temu. Jak wtedy miałem, nie wiem, jeszcze siedem, nie wiem, nie pamiętam ile miałem lat. Chyba siedem albo sześć lat. To osiem lat temu około ogrywałem tą grę. Znaczy sześć lat temu, jak miałem siedem lat, to ogrywałem tą grę około. Kiedyś tam dawno temu to było. Nie wiem, nie, nie, nie pamiętam dokładnie, kiedy ja tą grę ogrywałem, ale około pięć albo sześć lat temu, jak miałem siedem lat, gdzieś około wtedy grałem w to. Potem mi się znudziło.
No bo jednak zauważyłem, że ta gra jest jednak zbyt monotonna. I zbyt taka... Tak jakby, no wiadomo, można ktoś przygotował, ale no to się po jakimś czasie przejadło. A modów nie ma zamiaru pobierać, bo to się jedynie, potem jedynie psuje grę. A mam mieczyk. No tak faktycznie w sumie miałem. Teraz zjem chleb. Na, te, na telefonie chyba tego nie ma. Tego, takiego kursoru siły. Chodź tu! Państwo islamskie zastanawia się rzuci. Ciekawe, kiedy w Minecrafcie dodadzą villagery, które się wysadzają. Aby niedługo. To gdzie tutaj zamieszkać? No nie chciałbym sobie w wiosce tutaj mieszkać. Nie chciałbym. No dobra. Mam w planach do tej serii udać się do Netheru. Niekoniecznie do Kresu, bo to jest dla mnie zbyt duże wyzwanie. Maksymalnie do Netheru i coś jeszcze co tam, jakiś tam sandbox porobić i kończymy serię. No oczywiście będzie dużo Minecraftów na tym kanale, no bo jednak ta gra jest dosyć taka ciekawa na swój sposób. A na swój sposób jest także gówniana, no taki, tak powiem, brzydko. Że nie tak już bardzo. Czekaj, czy to jest normalne w Minecrafcie? Niedługo będzie kamerka, ale... To chyba jest. Wątpię. Nie takie rzeczy chyba są. Chyba to... Tak, to musi być, no bo to jest widać jakieś tam ustawione chyba. Czemu to jest rozwalona wioska w ogóle? Co tu robi? To chyba nie jest ustawione jednak. Czy ten seed znowu jest jakiś opętany? Czy o co, czy o co znowu tu chodzi? Bo to są za dziwne dźwięki. Chyba że to ma nie jak... Chyba że to ja nie znam Minecrafta. Nie wiem w ogóle, w jakiej zasadzie to działa. Koniki tu mamy. No okej.
A tak coś mi wystarczy. Chcę to mianowicie zrobić sobie jakiś lepszy mieczyk. Dobra, dziewięć minut. No, więc napiszcie, po ile odcinki chcecie. Ja bym chciał, nie wiem, tak jakbym ja miał wybrać to po godzinę, jakbym był widzem. No. Po godzinę bym chciał, no bo tak gram naprawdę. Bardzo, mogę ogrywać godzinami. Bardzo chętnie bym to robił. Ale jest jeden problem, bo nie wiem, żeby widzowie chcieliby oglądać, jak ja godzinę chodzę w Minecrafcie i zabijam krowy. Co tam robię. Nie wiem, czy byście to chcieli oglądać. No ale no, jeżeli chcecie, no to oczywiście nagram, ale... No, tylko tak, żeby... Ja bym chętnie to chciała nagrać, ale problem jest taki, żeby widzowie się nudzili przy tym, bo nie wiem, czy oni by chcieli tego, czy nie. A jakby tego nie chcieli, to co miałbym zrobić? Dobra, może drewniany będzie przeznaczony bardziej dla zwierzątka, ponieważ no naprawdę. Giń! Gdzie nic nie wypadło, widzę. Co mam w ekwipunku? No już jestem w ogóle, jakby to wygląda, jakbym już trochę grał w tą grę. W sensie od stworzenia świata by minęło, nie wiem, już kilka dni. Albo godzina, ale dopiero tutaj pięć minut gram i mam takie uzbrojenie. Nie umiem za oknem cały czas wyją jakieś syreny. Więc tam mamy wios-, wioskę. Jak byłem mały, to właśnie mam takiego Minecrafta, na którym był tylko jeden świat. I wiecie, co jest dziwne? Bo jedynie jaki był świat, to można było tylko sobie wziąć seeda pod tytułem sześć sześć sześć. I jakieś na tym seedzie już grałem około dwa tysiące jedenastego. Grałem na seedzie sześć sześć sześć. A nie, pamiętam, to był chyba dwa tysiące trzynasty. Mieliśmy taką wersję Minecrafta, gdzie można było grać tylko na wersji sześć sześć sześć. Znaczy nie na wersji sześć sześć sześć, tylko na seedzie sześć sześć sześć. Zrobię taki porzucony domek. Ten seed jest upośledzony. Może w nim zamieszkamy. Dobra, prześpię się. No. Więc można było tylko grać na seedzie sześć sześć sześć. To jest trochę dziwne. No dobra, sprawdźmy sobie, co mamy jeszcze tutaj, bo... A tam jest wioska. Chyba, że są jakieś pojedyncze domki. Tam mamy wioskę. Okej, bo teraz po prostu się wygenerowało. No, te wioski kojarzę coś troszkę. Mimo to, że trochę się zmieniły, pamiętam te miejsca. Troszkę, tylko nie pamiętam trochę. Jak, tak, żeby te, taki domek był samotny. I gdzieś tutaj była taka ogromna góra.
To było jak, to było kawał czasu temu, to tak sobie powrócić na tego seeda. To naprawdę jest coś wow. Te wioski się zmieniły. Skąd to nie ma takie szkła? Wiedziałam, że są takie. Einstein. No dobra. No także napiszcie, gdzie, by, gdzie byście chcieli, tak bym mieszkał w wiosce, e, samemu albo w tym takim domku. No dobra, więc tak, to byłoby na... Teraz to więc tak, to się przywitam, tak pożegnam z wami. Więc to byłoby na tyle, ja się będę z wami żegnać. Cześć i pa! Dobra, nie, nie tak. To byłoby na tyle, ja się będę z wami żegnać. Cześć i elo!